Ania Meduna, Engagement Manager w projekcie Stora Enso Katowice. G E S jest dla mnie przede wszystkim źródłem informacji o tym, co w engagemencie działa dobrze i co należy utrzymać, ale również o tym, co jest obszarem do rozwoju i co jeszcze można usprawnić, poprawić. Bierzemy udział w G E S, bo widzimy jego rezultaty zarówno na poziomie centrum, czyli, e, zmiana dress code'u, system bonusowy, ale również tego, co dzieje się na poziomie engagementu. E, I naszym przykładem jest to, jak wprowadziliśmy newsletter. E, jego impulsem było właśnie badanie opinii pracowniczej.
Anna Gruszewicz, starszy księgowy, projekt Capgemini Kraków. Badanie opinii pracowników zainspirowało menadżerów naszego projektu do stworzenia wewnętrznego systemu szkoleniowego, gdzie trenerami mieli być pracownicy tego projektu. Inicjatywa ta mi się bardzo spodobała, dołączyłam więc do grupy trenerów ze szkoleniem z etykiety biznesowej. Zabieram swoich uczestników w podróż dookoła świata biznesowego savoir vivre. Szkolenie to cieszy się dużą popularnością i zainteresowaniem. W związku z czym zachęcam do brania udziału w badaniu opinii pracowników, gdyż jak widać przyczynia się ono do tworzenia i powstawania fajnych inicjatyw, które ułatwiają pracę.
Witam, Wojtek Cichoń, Value Center Manager Syngenta Kraków. Zawsze lubiłem pracę z ludźmi i uważam, że dla dobrej pracy z ludźmi niezbędna jest perfekcyjna komunikacja z zespołem. G E S daje możliwość usłyszenia Waszych potrzeb, obszarów, nad którymi musimy popracować, otrzymania feedbacku, posłuchania konstruktywnej krytyki. G E S daje możliwość, jak feedback trzysta sześćdziesiąt, popatrzenia się na zespół z dołu, z boku, ale również od środka. I dlatego dla mnie jest taki ważny.
Marta Bielka, team leader Warner Bros. Kraków. W ankiecie G E S biorę udział od wielu lat. Zauważam wprowadzone zmiany, chociażby dodatkowe miejsca parkingowe, dress code. Dla mnie jako team leadera szczególne znaczenie ma wprowadzony w tym roku system bonusowy dla pracowników O jeden O cztery, ponieważ pozwala mi docenić osoby szczególnie angażujące się w projekt. Uważam, że każdy, kto chce mieć wpływ na rozwój firmy i wprowadzane zmiany, powinien wziąć udział w ankiecie.
Maciej Gajda, inżynier z katowickiego projektu SunPower. Dzięki tej ankiecie mogę nie tylko podzielić się moimi spostrzeżeniami, ale też pokazać realne miejsce, gdzie potrzebna jest poprawa sytuacji.
I tak cieszę się, że tak dużo uwagi poświęcamy pomocy innym, działalności C S R. Przykładem są chociażby programy grantowe, w której możemy uczestniczyć. Dla mnie personalnie jestem zadowolony, że powstały miejsca parkingowe dla rowerów, bo sam jestem cyklistą. Z ulgą przyjąłem też złagodzenie dress code'u, przynajmniej w dniach, w których to nie jest niezbędnie konieczne.
Łucja Nicoś, team leader, projekt International Paper Kraków. Gest dla mnie to taki kluczyk do furtki, w której kryją się zmiany czekające tylko na to, żeby wprowadzić je w życie. I ja co roku wypełniam ankietę, ponieważ zauważyłam, na jak wiele kwestii mój głos ma realnie wpływ. Jako team leadera na przykład cieszy mnie fakt, że wprowadziliśmy system bonusowy, który, którego plusem jest to, że jest bardzo obiektywny i e, przejrzysty. Natomiast jako pracownika Capgemini e, bardzo z kolei cieszy mnie fakt, że wreszcie mam gdzie zaparkować swój rower i nie muszę tracić czasu na szukanie miejsca. I tak sobie myślę, że jeśli chcemy, żeby ktoś usłyszał o naszych potrzebach, to musimy je po prostu wyrazić.
People matter, results count.